O. Ła.
Stój!
Ła.
Stój, powiedziałem.
Ła.
Ty jesteś rozwalony. Wjeżdżam ci do głowy, yo.
Ła.
Zaraz wychodzisz z auta. Jesteś wykałaczka, yo.
Już wychodzę.
Wypierdzielaj z auta, ej.
Już wychodzę.
Ej.
O. O.
Dobra, człowieku, wiesz, że teraz wchodzisz do naszego, nie? Do naszej fury wsiadaj, człowieku, ty.
Czego chcecie? O.
Ci zaraz co pogadamy, człowieku, nie? Dobra, jak się nazywasz?
O. Nic wam nie powiem. Ła.
Żyjesz?
Czego chcecie, kurde? Skończcie celować do mnie.
Zaraz się dowiesz, trzy słowa.
Ła. O.
Trzy słowa.
Jakie?
No powiedz randomowe trzy słowa.
Nie chcę tu być. O.
Okej, yo. Ej, dobra, nie chcę tutaj być. Ej, wygraliśmy, dobra, idziesz. Chodź, łapię cię po łapkę, chodź, chodź, spokojnie.
Co? Gdzie my jesteśmy?
Człowieku, dowiesz się, gdzie jesteśmy, jak będziesz wiedział.
O.
Zapraszam tutaj za mną.
O, jakieś schody.
Uważaj, stopień, stopień, uważaj, stopień.
Kurde. O.
Uważaj, uważaj, spokojnie, spokojnie. O, to jest nasza koleżanka, spokojnie. Okej, uwaga, będziesz zaraz miał jasno przed oczami.
O, co jest? Co jest?
Witam.
Co to za ciało?
A, taki ziomeczek.
O kurde. Nie wiem, co wy robicie?
Który się co?
A, nie słuchał się, wiesz jak to jest, trzeba było go pokonać, tak?
O kurde.
Szefie, ułożyć go!
Usiądźmy tutaj sobie.
Boże, co wy chcecie? Tu w ogóle jakieś ciało wisi, ja nie wiem. Kurde.
Ciało. A, ziomeczku, jak się nazywasz?
Kurde, jakaś krew. Nic ci nie powiem, kurde.
Mów.
Nic nie powiem.
Mów!
Dobra, okej. Wiesz coś, ziomeczek?
Nie wiem. Zostaw mnie.
Nie musisz, dobra, okej, posłuchaj.
No. Wypuśćcie mnie w ogóle stąd, kurde.
Wiesz coś, wiesz...
A ty schowaj tą klamę, bo nic wam nie zrobię, przecież jestem sama we trzech.
Ja teraz gadam. No skąd Człowieku,
Dobra, dobra.
Ja pier...
widzieliśmy cię, jak gadasz z wagosami. Więc może nie wiem, jesteś tutaj z nimi, co? Hmm? O co tam chodziło? Powiedz mi. Jak ty się nazywałeś tam? A on tak nie powiedział swojego imienia. Ja nazywam się Alex, a ty?
Ja nazywam się Hubert.
Posłuchaj, Hubert, nic się nie stanie. Jesteśmy pokojowy nastawieni. Chcemy się tylko spytać, po cholerę, kurwa, byłeś u wagosów? Hmm?
Powiem ci tak.
Czemu byłeś u wagosów, tak?
Ale gówno cię to obchodzi, tak szczerze.
Gówno je to obchodzi?
To są nasze biznesy, wy macie tutaj swój, kurna, jakiś śmieszny gang i co ci do tego?
Wasze biznes? Śmieszny gang? Trzy słowa.
Jesteście bardzo śmieszni.
Jesteśmy bardzo śmieszni. Zaraz wchodzimy
No.
Ja pierdzielę.
tutaj na gang. Jesteśmy bardzo śmieszni.
Weź się, bo serio z takich...
Mamy swoje pistolety i wszystko inne, a wy jesteście nikim.
To jest wasz OG? No.
Nie, nie jestem OG.
No właśnie.
Chciałbym być, ale nie jestem.
Jestem jakimś, kurde, zwykłym pionkiem, kurde, w tym gangu i co ty myślisz, że co?
Pionkiem?
No.
A ty niby kim, co? Okej, wiesz co, młody, powiem ci coś. Każdy jest pionkiem do pewnego momentu. Ale dość z tego wyjść. Nie musisz być pionkiem. I to, że cię teraz porwaliśmy, wiesz, że teraz ustatkuje mnie w większości w hierarchii, będę jeszcze większy w hierarchii balasów, rozumiesz?
No dobra, no.
Więc to jest dla mnie beka w sumie, nie? Tylko nam powiedz, co kuźwa robiłeś u tych ballasów.
No niech ci będzie, no.
W sensie u tych wagosów.
Ale ja ci powiedziałem już przed chwilą, że co cię to interesuje i...
Okej, pogadamy jeszcze raz. Ja chcę sobie spokojnie porozmawiać, a ty uspokój się.
No mówię ci, że nic ci nie powiem, rozumiesz?
Rozumiesz mi? No więc co chcesz gadać?
Po co w ogóle mnie tu wzięliście? Tylko to was obchodzi? Byliśmy na rozmowie przed chwilą.
O czym rozmawialiście?
A tak, o, na kawę. Przyszliśmy.
Mhm.
Zabijcie go.
O! O!
To.
Dziele, co tu się stało?
Policja zaraz przyjedzie, szybko panowie, uciekamy, uciekamy.
Kurde. Ja, skąd wiedzieliście?
Samochód znaleźliśmy.
Ja pierdzielę.
Mój, ale dobra.
Dobra, nie wiem kogo.
Jedź, kurde, do bazy szybko, ja pierdzielę.
Jedziemy panowie, jedziemy, są
Skąd wiedzieliście w ogóle, że ten... Boże, samochód znaleźliście, ale to skąd wiedzieliście, że coś się stało?
No. <laughs> No, Vagos mnie. Pokłóciłem się z jednym Vagosem, ale wszystko wyszło git. No, gonił, gonił mnie po złomowisku, a akurat, że byliście obok, to zacząłem właśnie jeść z nim, a potem się rozłączyliśmy, no i przyszedł ten ziutek.
Ja pierdzielę. O. Kurde. Dzięki bardzo wam za uratowanie, kurde, życia mi. Cały czas się wypytywał, jak nie wiem, wypytywali się cały czas o jakieś, nie wiem, rzeczy mnie. Co, kurde, co tam robiliśmy, nie? Nic im nie powiedziałem na szczęście.
Dobrze.
Boże, jedź do tego garażu już i kurde, już mam dość dzisiaj, idę spać zaraz chyba, bo już jestem zmęczony.
Nie da się szybciej. Będzie jakieś 200, nie wiem ile na godzinę to jedzie.
Jezu.
Ale jest szybkie.
Boże. Naprawdę już mam dość tego.
Myślisz, że ja nie mam.
Jeszcze ten biznes chociaż trzeba otworzyć, ten gang nasz, kurde, jakoś doprowadzić do czegoś.
Kurwa!
Jeszcze wypadek miałeś. O.
Tam auto jest wytrzymałe. Tylko moja głowa nie.
Na szczęście chyba nie wiedzą, gdzie to jest ten garaż, więc...
Nie, nie wiedzą, nie wiedzą, nikt nie wie.
O, dobrze.
problem.
Dobra. No.
Jaki problem?
Panowie, bo mamy problem, mamy taki jeden.
No.
Jaki?
Bo jak ja jeździłem motorami, to przyjeżdżały, o takich balasy przyjeżdżały. Słyszałem, że chcą na nas drive-by robić.
Jak na nas drive robi, skoro my nawet ośki nie mamy?
No właśnie.
A to oni mówili, że na tego.
Chyba, że...
Kurde, na wagosów chcą robić, sorry, pomyliłem się.
Nowagosów? No już myślałem, że znaleźli tą...
No.
Kurde, ten garaż nasz.
Nie mają jak znaleźć, bo skąd, bo po co mają tutaj szukać?
Nie, nie, nie.
Nie wiem, no kurde. Dobra, wiecie... Fajnie, ale dzięki ogólnie za uratowanie życia, ale ja się idę położyć, bo naprawdę wszystko mnie boli.
Los.
No to dobra, dobra.
To nie wiem, stójcie na czatach albo coś. Ogólnie nikt nie może się dowiedzieć o tym miejscówie, bo no ogólnie jest tragedia.
Dobra, dobra.
Dzięki.
Trzeba ośkę odbić.
To musimy jechać obejrzeć, bo może już Ballasi ten, znaczy Ballasi, może już psiarnia odjechała i ten. Może tą furę, bo ona tam może stoi jeszcze. Chyba, że ją wzięli tam, możemy sprawdzić.
Tak.
Dobra. To ja idę.
To my jedziemy zobaczyć.
Dobra. To cześć.
Dobra, to ja będę na czatach został, żeby nie było.
Dobra, a ja idę się przespać.
Dobra, to idźcie drzemnąć.
Do zobaczenia.